Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Iza, dzisiaj mamy taki temat dotyczący początku relacji, randkowania jeszcze. Czasami się słyszy, że poznajemy tą drugą osobę i jest okej, ale nie ma tych silnych emocji, nie ma tych przysłowiowych motyli w brzuchu. I jak na to spojrzeć? Czy skoro nie ma motyli w brzuchu, ale jest okej, to znaczy, że jest okej, ale skoro jest okej, ale nie ma motyli w brzuchu, to jednak no nie ma motyli w brzuchu. Z której strony do tego lepiej podejść?
To jest taki potężny mit tych motyli w brzuchu. Kojarzy nam się zakochanie, że one muszą być, tak? Czyli takie emocje, jakaś taka intensywność, jakieś to zakochanie wielkie i za tym gonimy. Tak się każdemu z nas wydaje, że jak jestem zakochany, to muszę to właśnie bardzo intensywnie czuć. I niestety nikt nam tego nie mówi, że jak czujemy te motyle w brzuchu, to, to jest nie tyle miłość i zakochanie, co lęk, niepokój i niepewność wywołana tym, że w tej nowej relacji właśnie coś się takiego dzieje, co nasz system przywiązaniowy odbiera jako zagrażające.
Okej, czyli te intensywne emocje, te motyle w brzuchu, to co tak trochę jesteśmy też kulturowo wszystkimi filmami, bajkami, serialami na, nafaszerowani, że to ma być, to to tak naprawdę nie jest dobry znak, tylko to jest informacja o tym, że jest coś zagrażającego w danej relacji.
Zagrażającego albo niepewnego. To jest taki, taki sygnał od ciała, że, że, że jest niepewność i lęk właśnie o tą relację, o to, czy idzie wszystko w dobrą stronę.
Niepewnego.
Wtedy te tak zwane motyle będziemy czuć. I tak jak powiedziałeś, jest to mocno podbite mediami, filmami, romantycznymi historiami, bo one byłyby nudne, jak byłyby o takiej prawdziwej miłości, która się rozwija tak spokojnie, naturalnie, bezpiecznie, no, że jest miło, fajnie, no co by tu oglądać, jakby to tak miało wyglądać na tych filmach, nie? I się tak naoglądamy, że to ma być dynamicznie, że to ma być roller coaster, że to mają być jakieś do pokonania trudności, przeszkody, im więcej i emocji, tym lepiej.
O, powiedzia-
No i niektóre osoby bardzo za tym gonią i zazwyczaj będą to osoby, no niestety, ale z pozabezpiecznym stylem przywiązania.
Powiedziałeś, że coś takiego niepewnego w tym, że to jest takie coś rollercoasterowego, gonić za tym będą osoby z tym pozabezpiecznym stylem przywiązania. Czy to może być też tak, że trochę jednak ten rollercoaster, ten, taka niepewność przypomina nam dawne relacje jeszcze z dzieciństwa?
Tak niektórzy rozumieją miłość. Jeżeli w tych bliskich relacjach działy się właśnie takie intensywne rzeczy, to często jest taki od bardzo miłych, fajnych momentów do bardzo trudnych i nieprzyjemnych. No i wtedy to tak się, tak się kręci. I no niektórzy z nas mogą mieć taką Tendencję do powtarzania tego, do odtwarzania tego, że taką miłość znam. I w momencie, kiedy spotyka taka osoba, no właśnie z takim mechanizmem, spotyka kogoś, kto jest w porządku, kto jest dobry, kto jest stabilny, dojrzały, bezpieczny, to on absolutnie nie wywoła tych rzeczy.
Że ten ktoś taki właśnie stabilny, dojrzały, bezpieczny, czy on może być w pewien sposób, to będzie mocne co powiem, ale nudny?
No, można to nazwać i emocjonalną <laughs> nudą, chociaż, no właśnie to bym chciała podkreślić, że jeśli przy jakiejś osobie się czujemy bezpiecznie, dobrze, przewidywalnie, że to wszystko gra, że jest tak ten szacunek, ta, ta, ta delikatność, troska, to to nie jest nuda, to jest no taki do-, dobrostan. To, to, to się wiele nie dzieje, ale jest tak przyjemnie, jest takie flow, tak, tak, tak dobrze.
Że to jest jakiś spokój.
Spokój i przewidywalność, nie? Ale jeśli ja nie znam tego, jak to może być przez dłuższy czas w relacji ważnej, bliskiej dobrze, to mnie to będzie niepokoić, będę się spodziewać, że jejku, no zaraz chyba gdzieś coś wybuchnie, tak? Jakaś bomba, nie? Jakiś granat w szambo.
No właśnie o to, o, o to chciałem spytać, że jeżeli ktoś no trochę ma ten pozabezpieczny styl przywiązania, czyli rozwinęły się u niego takie, a nie inne mechanizmy, takie, a nie inny no, sposób postrzegania relacji, to czy ta relacja z kimś bezpiecznym nie będzie czymś w jakimś sposób no, niepokojącym, że okej, ale dlaczego, dlaczego on mnie nie odpycha, dlaczego ona za mną tak bardzo nie goni, że jest coś nieznanego wobec tego, do czego przywykliśmy jeszcze w dzieciństwie.
Może być tak, jak mówisz, ale też może być taki mechanizm, że jeżeli mam jednak tendencję unikającą, to jak spotkam tego kogoś stabilnego i on jest, i dzwoni, i dba o kontakt, i zaprasza, i proponuje, to ja mogę zaczynać się czuć bardzo dyskom-, taki dyskomfort w tej bezpiecznej relacji i wtedy mogę chcieć z tego uciekać, dewaluując tą osobę, nie? Ale nudziarz, nic się nie dzieje, nie? Bo, bo często osoby unikające, ym, zapierają się, bo twierdzą, że bardzo chcą relacji i związku, ale na przykład z kimś, kto jest niedostępny. No i wtedy można lata i życie st-, spędzić na zdobywaniu niedostępnego i cały czas sobie przekonywać, że ja bardzo przecież chcę, no ale wiadomo, że jak wybieram kogoś, kto mnie nie wybiera, no to się to za bardzo nie, nie ma jak udać. Więc to jest ogranie tego mechanizmu, że ja przecież chcę, tylko no, on mnie nie widzi. Mogę też jeszcze jeden przykład, nie? Będąc znowu unikającym, jak mam tego właśnie dobrego, stabilnego, fajnego, y, faceta, to mogę też zacząć szukać w nim wad. No, a źle się ubiera, a fryzurę ma nie taką. Nie? I te wady są takie naciągane, bo no, to nie, nie jest czerwona flaga, że ktoś ma kiepskiego fryzjera, albo się przejęzyczył, nie? No po prostu coś takiego znajdę, że no absolutnie nie, to nie to, no bo on tam właśnie popełnia błędy językowe, nie?
Bo też się tak zastanowiłem, czy to może być tak, że jeżeli ktoś jest bardziej unikający, że przywykł do takiego braku kontaktu, że wychowywał się w tej atmosferze, że okej, że ten obiekt miłości jest niedostępny i nagle trafia na partnera, który będzie właśnie dostępny, będzie podtrzymywał ten kontakt, będzie dbał o relacje, że dla osoby unikającej to się stanie trochę nagle za dużo, że ej, to jest normalne, ale mnie to przytłacza. Czemu, czemu on nie unika, czemu, czemu on chce ze mną rozmawiać, czemu on do mnie dzwoni, powinien siedzieć cicho i się nie odzywać.
Tak, tak, bo w kontakcie z kimś, y, takim niestabilnym, no to byłoby przyciąganie, odpychanie, fajnie, niefajnie i by to jakoś się mogło bardziej regulować, a z kimś stabilnym to jest no, po prostu cały czas tak samo, cały czas tak samo stabilnie i to może budzić niepokój, aczkolwiek dobra wiadomość jest taka, nie, że jeżeli ktoś, ta osoba z pozabezpiecznym stylem przywiązania przyjmie to zaproszenie do relacji z kimś bezpiecznym, to jest duża szansa, że sama ta relacja skoryguje ten styl przywiązania w stronę bardziej bezpieczną. Jeśli ono wystarczająco długo potrwa, jeśli ten związek się nawiąże, rozwinie, to to będzie korygować, no jest na to potencjał, tą osobę pozabezpieczną.
Okej, że taka relacja z kimś bezpiecznym, ta relacja na pozór nudna, używam tego określenia tak trochę obrazowo, bo wiadomo, że to nie chodzi o to, że ta relacja jest nudna, tylko że ona jest taka spokojna, że ta relacja może okazać się trochę lecząca dla tego pozabezpiecznego stylu przywiązania, że na przykład osoba unikająca trochę nauczy się bliskości w takiej w relacji z kimś bezpiecznym, a osoba lękowa trochę się nauczy niezależności.
Tak, bo też jest szansa, że ta osoba dojrzała, stabilna, potrafi się komunikować, potrafi rozmawiać o tych różnych trudnych niuansach w relacji, że to jakoś wnosi że, i że te rozmowy coś uświadamiają. No bo taki najważniejszy krok, nie, żeby sobie poradzić z jakimś problemem, to musimy być jego świadomi. A często jest tak, że w tej miłości, w tych randkowaniach, to przecież to też chodzi o młodych ludzi, nie? Takich wchodzących w dorosłość i oni mogą być nieświadomi tego, co, o co chodzi z tymi motylami w brzuchu, o co chodzi z tym przekazem z mediów, z tych filmów, z tych seriali. No, nie, że to, to jest dla nich wzór miłości, jak mo-, moja tak nie wygląda, tylko jest taka stabilna, przewidywalna i wszystko gra, no to, to, to chyba to nie to. To ja szukam czegoś bardziej, y, z większą pasją. Oczywiście to, to jeszcze to chcę dodać, że jeżeli nie boimy się bliskości, to w tym bezpiecznym związku może być dużo pasji, ale właśnie takiej tej czułości, tego okazywania sobie uczuć, tej troski, tylko to jest takie, no nie takie szarpane, nie taki właśnie raz głowa w dół, raz nogi do góry i tak dalej, że taki dalej ro-, roller coaster widzę, tylko że jest tak no, fantastycznie blisko, czule, że czuję się kochana, że kocham, że można to sobie okazywać. I, i to jest taka jakość, że no, w życiu nie nazwałabym tego nudą. Nie?
Okej, tylko to...
To jest po prostu no, miłość. To tak bardzo chcę podkreślić, że miłość jest bezpieczna, jest łagodna, jest delikatna, jest szanująca nas. Ma takie jakości no, naprawdę bardzo, bardzo w-, wysokiej półki A na pewno nie jest to coś, w czym płaczę, w czym mi źle, w czym ciągle tęsknię, mam niepewność, mam lęk, nie wiem, na czym stoję, to to jest nie miłość. Miłość tak nie wygląda.
Powiedziałaś dwie takie rzeczy, które zrodziły we mnie takie przerażające skojarzenie od razu, że żeby być w stanie skorygować błąd, to trochę trzeba wiedzieć, że on jest i trochę jeżeli szczególnie młode osoby są nafaszerowane takim, takim przekazem, ja go nazwę disneyowskim ogólnie, że to ma być właśnie motyle w brzuchu i w ogóle, to trochę wręcz może być odwrotnie, że wyobrażamy sobie, że błędem jest, kiedy tego nie ma, że trochę wyobrażamy sobie to, co jako jest dobre, jest, że, że jest błędem, a to, co jest trochę świadczy o jakiejś niepewności, uważamy za okej, więc ciężko sobie uświadomić ten błąd. I też mówiłaś, że druga rzecz, która też mi skojarzyła, tak, tak, tak trochę zmroziło, że okej, że to jest właśnie, że to nie jest nudą, to jest tym spokojem, bezpieczeństwem jest ta miłość, ale trochę jest to czymś nieznanym wobec tego, w czym wyrosłem, jeżeli mam pozabezpieczny styl przywiązania. I w takim skojarzeniu, że jeżeli to dobre jest dla mnie nieznane, to ja się trochę będę przed tym bronił, bo mimo, że to jest dobre, to ja tego nie znam, więc to mnie trochę przestrasza. Tylko jak to tak naprawdę, jak to, jak, jak to rozgryźć, jak do tego inaczej podejść w tym?
Wiesz, no pokażę to jeszcze od strony właśnie osoby bezpiecznej. Jeżeli mam bezpieczny styl przywiązania i poznaję bardzo interesującego mężczyznę, jest przystojny, jest wykształcony, fajny, no okej, no chcę go poznawać. Ale w momencie, kiedy zobaczę, jak on traktuje źle kelnera, jak go na przykład tam poniża, jak zobaczę, że on ze swoją mamą rozmawia no też jakoś fatalnie i koszmarnie i nie szanuje, jak usłyszę, co mówi o innych osobach, albo jak mówi tylko o sobie, czy na przykład zawodzi, nie dotrzymuje słowa, obiecuje, że będzie o tej i ja na niego muszę czekać. To taki dowcip z takiego jakiegoś tam filmu, że kobieta czeka na mężczyznę na randce i on wpada taki zdyszany i ona mówi mu tak, to jest nasza pierwsza randka, a ty się spóźniasz piętnaście minut, nie? Że to nie wygląda dobrze, nie wiem, co będzie dalej. I to była na pewno bezpieczna osoba, nie? Bo osoba pozabezpieczna by zrozumiała te wytłumaczenia i na pewno dałaby tam właśnie dużo wyrozumiałości, no bo on taki fajny, no to mu się tam zdarzyło. No wiadomo, że jest życie, że coś się może przydarzyć, nie? Ale no dla mnie by się zapaliła flaga, że no pierwszy raz nie dotrzymuje umowy, nie? Kolejny raz znowu coś zawodzi. I osoba bezpieczna czułaby też, jakby, jakby się zaczęła czuć źle w takiej relacji. Nie jest mi komfortowo, ciągle czekam, ciągle na randce on mówi tylko o sobie. Nic nie, nie ciekawi się, co u mnie. Nie pamięta tego, co już tam o sobie zdążyłam powiedzieć. Nie, to nie, no, jakoś nie czuję się widziana.
I wtedy osoba bezpieczna by uznała, że no to, to, to po co mi taka relacja, jak ona mnie tak nie karmi, jak się w niej czuję gorzej niż bez niej. A z kolei jeżeli ktoś ma ten pozabezpieczny styl przywiązania, to jest to dla niego dobrze znane. On ma taki, taką, tak jest zamarynowany w takich relacjach. Potrafi naprawdę to świetnie znosić, ale to w takim cudzysłowiu, no bo naprawdę nie musimy tego znosić. Nie musimy znosić złego traktowania. Powinniśmy się z takich rzeczy wypisywać, obracać napięcie i szukać kogoś, no, nudnego, tak? Kto jest stabilny, przewidywalny i przy którym będziemy się czuć dobrze.
Okej, że trochę osoba bezpieczna na to, z tym bezpiecznym stylem przywiązania, trochę jej to wywoła jakieś tam już zgrzyty, że coś tutaj są jakieś trzaski na stykach, że to, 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 to nie idzie. A z kolei u osoby pozabezpiecznej, czy tej lękowej, czy unikającej, to trochę przywoła wspomnienie, że no u mnie w domu też tak było, czyli miłość wygląda właśnie w ten sposób, że się czekamy, że się stresujemy. Czy wtedy się mogą pojawić takie motyle w brzuchu, że oj, tyle czekał, ale jednak przyszedł taki zjajany, to pewnie bardzo biegł, żeby tam zdążyć i ma takie wytłumaczenie, że tam, nie wiem, były korki, jak on tam czekał w tych korkach, ojejku, jejku, że trochę te motyle w brzuchu będą takim racjonalizującym usprawiedliwieniem tej drugiej osoby?
Tak. Wiesz co, nie, nie, właśnie motyle w brzuchu to jest niepokój systemu przywiązaniowego, że coś jest nie tak. Ten nasz system przywiązaniowy jest bardzo czuły, bardzo wrażliwy i bardzo mądry. On naprawdę wyłapuje subtelności, że coś jest nie tak. Ale właśnie jak, je, jak to czujemy w ten sposób, to to jest no, no, czerw-, no jakby naprawdę alarm i czerwona flaga, że nie jest bezpiecznie w tej relacji. I oczywiście osoba no, z tymi doświadczeniami nie łączy tak kropek, że tak miałam w domu, to tak szukam. To dopiero się na terapii dowie i dopiero ta wiedza pozwoli szukać inaczej. A jak działamy nieświadomie, no to, no to, to jest autopilot.
Że to jest autopilotowe, ale że trochę wywołuje to jakieś skojarzenia z czymś, z czymś niefajnym, ale znanym.
Tak, ale wiesz, bo jeszcze o co chodzi? To jest ta huśtawka taka, nie? Czyli jak on się spóźnia, jak odwołuje, jak się nie odzywa, no to zaczynają być te motyle w brzuchu, tak? Ojejku, jak mi na nim zależy, gdzie on jest, jak mi do niego ciągnie, ale no mylimy to, bo tu już jest ten niepokój. No jest ktoś interesujący dla mnie, a, a mnie opuszcza, nie jestem dla niego wystarczająco ważna i nie jestem jego ważnym priorytetem. I jest ten niepokój. Ale jak on w końcu tak dla kaprysu jednak zadzwoni, to wtedy jest to szczęście. O jednak, ale wspaniale, jaką jestem szczęściarą, jaka jestem rozkochana. No i, i tutaj te uczucia, nie? Tego uff, ta ulga, nie? Że, że, że się jednak spotykamy. No jest to fajne spotkanie i za chwilę on znowu znika. No to znowu, ojej, jak mi na nim zależy, jaki on ważny, bo znowu już ten system przywiązaniowy tam się niepokoi, nie?
Okej, czy... Mhm.
I po prostu źle odczytujemy te sygnały. To jest lęk, a nie motyle w brzuchu.
Okej, że to jest ten... A słuchaj, to jak szybko dochodzi do jakiegoś takiego połączenia, że jednak jak ktoś bardziej obojętny nie odpisze, nie oddzwoni, spóźni się, to nas aż tak bardzo nie porusza, a jednocześnie kiedy to jest ta osoba niby wybrana, że do której czujemy te motyle w brzuchu, no to jak szybko dochodzi do tego wstępnego połączenia, że już te motyle się później pojawiają? Czy to wystarczy jedno spotkanie, jedna rozmowa?
Niestety u niektórych za szybko. W stylu bezpiecznym przywiązania tam jest taka przestrzeń, żeby sobie obserwować osobę, żeby się jej przyglądać, żeby ją poznać w różnych sytuacjach, a jak ona podchodzi do piesków, a jak do dzieci, a jak do staruszków, a jak, nie, że to, żeby to wszystko jakoś tam zobaczyć, to trzeba trochę czasu. I tu o fajnie, tu fajnie, tu punktualny, tu pamięta, nie, że po prostu no, przechodzi y, raczej takie no, nieświadome testy. A z kolei jeżeli mamy styl przywiązania lękowy, to my tam jesteśmy się gotowi przywiązać po prostu no, do, w ciemno, no naprawdę nawet po jednej randce, bo wydaje nam się, jaki on fajny, jaki fantastyczny, nie? Jaki, jaki cudowny. Tam jest wielkie pragnienie, żeby ulokować te uczucia jak najszybciej, żeby tylko nie być samemu, żeby tylko ktoś był. No i niestety wtedy często jest w ciemno już po pierwszym spotkaniu, a nawet jeszcze się ludzie mogą nie spotkać, tylko piszą ze sobą i już to jest.
Okej, że trochę w tym stylu, stylu lękowym to przywiązanie, to stworzenie jakiejś relacji, nawet niekoniecznie stworzenie relacji z osobą, ale stworzenie takiej relacji trochę ze swoim wyobrażeniem tej osoby, ono może nastąpić jeszcze na etapie pisania, jeszcze tak naprawdę przed spotkaniem.
Tak te mechanizmy jakoś tak szybciej zachodzą i są rzeczywiście bardzo trwałe, bo potem ciężko się odwiązać. A tak jak powiedziałeś, że to my się jakby zakochujemy w potencjale osoby, w wyobrażeniu osoby, bo jaka ona naprawdę jest, to, to trzeba trochę czasu, żeby ją poznać.
Tak.
Zwłaszcza, że jeszcze tak bywa, że niektóre osoby potrafią tak świetnie się prezentować, to będzie za świetnie, to już mówiłam w innym odcinku, nie? Że, że jest po prostu tak hiper, super, fajnie, fantastycznie, że mnie by to bardzo niepokoiło, nie? Że to tak jest tak cudownie, idealnie i że wszystko idzie tak szybko. Ale wtedy no to tym bardziej się w takim wspaniałym można zakochać.
Okej.
Wow, nie? Po prostu no, nie jest to powiedzenie zakochać od pierwszego wejrzenia.
No tak.
I, i też nie chcę obalać tego, nie? Czy, bo pewnie się też tak zakochujemy i to nie tylko jest jakby ta kwestia alarmu systemu przywiązaniowego. Tu bardziej mówiłam o tych motylach w brzuchu, nie? Że, że to, że, że czuję, jak mnie tam szarpie, jak mi źle, jak mi trudno, jak, a potem jaka jestem szczęśliwa, że się ten obiekt pojawia, to to już jest no, na pewno na, na, na tych mechanizmach alarmowych.
Okej, że te motyle w brzuchu to jest trochę taka sytuacja, że jest częste napięcie i częsta frustracja. Często jesteśmy gdzieś sfrustrowani jakoś w napięciu, a tym motylem w brzuchu jest krótkotrwałe i okazjonalne rozładowywanie tego napięcia, że a teraz zadzwonił, a teraz się, a teraz tam się spotkaliśmy.
To jest chyba w pakiecie, że jest ten lęk, niepokój, czy jak mi tak zależy, że tak przeżywam, że nie ma tego kontaktu, no to chyba jestem strasznie zakochana. Jak tak się cieszę, że już jednak się jest ten kontakt, że on się pojawił, że sobie o mnie przypomniał, a to to, nie? To, to jest to takie ważne.
Okej, powiedziałaś coś też teraz...
I intensywność tego.
Okej, powiedziałaś coś takiego, co mi aż, aż zadźwięczało w uchu, że, że to, że tak bardzo tęsknię, tak bardzo czekam za tym kontaktem, jest trochę dla mnie dowodem, jak bardzo się zakochałem, jak bardzo mi zależy. Że trochę nie patrzę na to z perspektywy, że chyba, chyba on, ona odwalają świństwo, bo jednak się nie odzywają tyle czasu, tylko skoro mi tak bardzo zależy, to znaczy, że ta osoba jest dla mnie tak ważna.
Tak.
To jest takie trochę racjonalizowanie swojego lęku.
No albo no takie też te pragnienia, że tak bardzo chcę się do kogoś przywiązać, tak bardzo chcę tego związku, nie? Że tak bardzo się przekonuję, czy tak wierzę w to, że to jest miłość. Ale jeszcze raz powtórzę, miłość tak nie wygląda. Miłość daje dużo radości i tego bezpieczeństwa i czujemy się dobrze przez większość czasu. Więc jakby się chciało sprawdzić, czy to to, czy nie to, to najważniejsze jest, żeby sprawdzić, jak ja się czuję przy tej osobie, tak w szerszym kontekście, nie w danym momencie, jak ta osoba jest, tylko jak w tej relacji, co ta osoba wnosi do mojego życia. Jeśli roller coaster, jeśli wątpliwości, jeśli zranienia, jeśli płacz, to to nie jest miłość. Jeśli czuję się szczęśliwsza, roz-, no nie wiem, no właśnie taka na skrzydłach i tak mi fajnie, i tak dobrze, i, i, i takie dobre rzeczy, to, no to będzie to. I oczywiście no, nawet w, w kontakcie z osobą bezpieczną czasem są jakieś zgrzyty, nie? Jakieś nieporozumienia czy, czy z-, drobne zawody, no ale wtedy jest ta chęć naprawy tego, jest, są szczere przeprosiny, jest zadośćuczynienie. No jakoś no tak się właśnie <clears throat> dobrze wtedy traktujemy.
Co, czy takim trochę podsumowującym zdaniem byłoby to, że w bezpiecznej, dobrej relacji jest równie ważne to, jak się czujemy, kiedy jesteśmy z tą osobą i równie ważne jest to, jak się czujemy, kiedy jej obok nas nie ma, że to nie jest takie wytęsknienie, takie wyczekiwanie, tylko że czuję się dobrze, kiedy jestem z tą ukochaną, z tym ukochanym, ale kiedy go aktualnie nie ma, tylko trochę zostaję sam, to ja się nadal czuję dobrze.
To też, chociaż tęsknota jest dobrym uczuciem, nie? Bo jeżeli się, jest jakaś rozłąka i uzasadniona, no to mogę tęsknić, ale dalej mam tą nadzieję, że jest bezpiecznie, że wróci, będzie dobrze, nie? Więc jakby ten, ten klimat, jak się czuję w relacji z tą osobą i ile tego dobrego do, do tego złego, nie? Znaczy do tego trudnego, bo też jeśli jednak jest dużo złości na, na tą osobę, nie?
Okay.
Zawodu, żalu, krzywdy, no to, no to no chcę, żeby tak wyglądało całe twoje życie, jak się zwiążesz z kimś takim, bo taka jesteś niby zakochana, nie? Czy, czy zakochany.
To też się pewnie często, tylko to już nie zdążymy tego teraz poruszyć, to będzie pewnie jakiś, tak jak mówiłaś o tym, o tym randkowaniu z potencjałem, to jest pewnie też z tyłu takie, takie marzenie, że jak już się ustabilizuje, to już wtedy tego nie będzie, będzie już tylko samo to dobre.
Okej, nie? Czyli to, no to jest, ym, no tacy ratownicy, niektórzy z nas mają taką rolę, że no widzę ten dalej potencjał i ja z ciebie wycisnę, ja cię zmienię po prostu w, no, w, w wspaniałą wersję ciebie, nie? I, i z taką twoją wspaniałą wersją będzie mi się fajnie żyło. No ale no to jest no, no totalny mit i pułapka, nie? Że nie, nie da się nikogo zmienić chęciami.
To jest takie trochę marzenie o wyobrażeniu, a nie o osobie.
Tak, tak, tak. Nie? Więc sobie jakby, no okej, tu jest trochę do poprawki, ale tam ja, ja, ja go zmienię. Nie.
Wyobraź sobie, jak wchodzisz w relację, jeśli on się miałby nie zmienić ani o jotę w tym związku, to czy chcesz z kimś takim iść przez życie, nie? Że w najgorszym wypadku. <laughs> I oczywiście nie ma ludzi doskonałych, to zrozumiałe, nie? Ale właśnie czy z nim takim, jaki jest w tej chwili dla ciebie, to, to czy to to. Drugie pytanie to, czy gdyby to randkowała twoja córka albo twój syn, to czy chciałbyś jako rodzic, żeby się spotykała, spotykał z kimś takim, kto ją tak traktuje?
To jest chyba takie, to jest pytanie, które często właśnie proponuję, też proponuję pacjentom w gabinecie, że, żeby zadać sobie pytanie, czy gdyby twoje dziecko miało się spotykać z kimś takim jak twój partner, to czułbyś, czułabyś zadowolenie, czy raczej obawę i jakąś niechęć?
No. Tak, tak, no, to dokładnie.
Mm.
To.
Czyli chyba podsumowująco możemy powiedzieć, że motyle w miłości warto wspólnie oglądać w jakimś zoo czy na jakiejś łące, ale raczej nie trzymać ich w brzuchu. Unikać ich, unikać posiadania ich w brzuchu.
Okej, to dokładnie. Ja też właśnie bym skończyła z takim ostrzeżeniem, że uważajcie na motyle w brzuchu, nie? Że to jest lęk, a nie miłość.
Iza, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy Państwu za Państwa czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku Skoncentrowanych na Relacjach.
Do zobaczenia.